Cześć, ja nazywam się Mateusz Pawlak i w tym filmie pokażę Ci ciekawy sposób na zbieranie kryptowalut, czyli popularne kraniki. Według mnie jest to jeden z ciekawszych projektów, ponieważ strona CoinPot, czyli to jest taki portfel, mikroportfel kryptowalut, na którym zbieramy kryptowaluty z różnych stron, konkretnie tych stron jest 7, za chwilkę ja Ci omówię i pokażę. No i możemy zbierać na tym portfelu właśnie te tutaj poniżej wymienione kryptowaluty. Dodatkowo na tym portfelu jest jeszcze stworzone kilka ciekawych możliwości, które przyspieszą nam zbieranie tych kryptowalut i osiągnięcie minimum do wypłaty. Co dodatkowo jeszcze już jesteśmy przy wypłatach, to takie to właśnie minimalna kwota do wypłaty jest bardzo niska. Mi w przypadku Bitcoina udało się zebrać w ciągu niecałych chyba 2 dni, czy niecałych 3 dni, tam, no tak, to były jakieś 2 dni, także dość, dość szybko. Ok, ważną rzeczą jest to, żeby najpierw właśnie zarejestrować się na stronie CoinPot, na tym portfelu, ponieważ później będziemy logować się do wszystkich innych stron tymi samymi danymi, tym samym mailem, który podamy przy rejestracji na tej stronie. Wszystkie linki oczywiście zostawię tutaj w opisie tego filmu. Zostawię linki czyste, bez linków referencyjnych oraz takie z moim linkiem referencyjnym, także możesz sobie wybrać, z którego chcesz skorzystać. Oczywiście to, że korzystać z mojego czy z kogokolwiek innego linku referencyjnego nic Ci nie kosztuje, no ale wybór należy oczywiście do Ciebie. Także zaczynamy. Rejestracja jest bardzo prosta. Wpisujemy e-mail, hasło, potwierdzamy hasło, zaznaczamy, że nie jesteśmy robotem. Tutaj te obrazki musimy odpowiednio zaznaczyć. No i rejestrujemy się. Na naszego maila przychodzi link aktywacyjny. No i musimy po prostu w niego wejść i aktywować nasze konto. Ja już mam konto, także w tym momencie zaloguję się na nie moimi danymi. Ok, jesteśmy u mnie na koncie. Jeszcze taką ważną informacją jest to, że jeżeli logujesz się po raz pierwszy z jakiegoś innego urządzenia, czy do telefonu, czy innego laptopa, czy komputera, to bardzo możliwe, że zostaniesz poproszony o weryfikację adresu IP danego urządzenia i zostanie wysłany podczas logowania e-mail właśnie potwierdzający, że chcesz po prostu zalogować się z danego urządzenia. Tutaj w tym miejscu widzisz, masz wyświetlone swoje kryptowaluty, które udało Ci się zebrać w danym momencie i dodatkowo jest jeszcze tutaj coś takiego jak CoinPot Token. Jest to wewnętrzny taki token tej strony, tego mikroportfela. No i te tokeny możesz używać na różne sposoby, ale ja korzystam z niego w ten sposób, że po prostu wymieniam sobie go na bitcoina, którego obecnie zbieram.
Te tokeny dostajesz całkowicie za darmo na kilka różnych sposobów, które za chwilę Ci może omówię. Poniżej jeszcze masz taką listę transakcji, które są rejestrowane na Twoim koncie, czyli jeżeli zbierasz z jakichś stron poszczególnych swoją kryptowalutę, no to one tutaj wszystkie Ci się wyświetlają. No i podczas każdego zebrania, każdego kliknięcia claim na danej stronie, zaraz Ci to pokażę na przykładzie. Oprócz tego, że dostajesz na przykład, tak jak tutaj masz w przypadku Dasha, tą ilość Dasha, to dodatkowo za każde kliknięcie dostajesz 3 takie tokeny. No i takie tokeny możesz sobie w bardzo prosty sposób wymienić na bitcoin, jak już jesteśmy przy tym. Tutaj sobie zaznaczasz właśnie na walutę, którą chcesz sobie wymienić. Powiedzmy, że jest to bitcoin. Tutaj masz przelicznik. Przelicznik w tym momencie wynosi 2,5 satoshi, czyli każdy taki jeden token to jest 2,5 satoshi. No i po prostu to jest tak naprawdę darmowy zarobek dla Ciebie z tych tokenów. Także jeżeli sobie wymienisz na przykład te 33 tokeny, no to dostaniesz 82 satoshi za nic na dobrą sprawę. Podczas wymiany jeszcze musisz wpisać tylko swoje hasło. No i możesz sobie to bezproblemowo potwierdzić i skonwertować na daną walutę, którą chcesz sobie otrzymać. Także tutaj już te tokeny zostały dodane do Twojego konta w Bitcoinie. Także jest to bardzo, bardzo proste i wygodne. Tutaj mamy jeszcze dwie zakładki na stronie CoinPot dotyczące takich losowań. Pierwsza z nich to taka loteria, która odbywa się co godzinę chyba, jak dobrze kojarzę. Chociaż ja z niej nie korzystam jakoś za bardzo, ale tutaj różni użytkownicy kupują po prostu wejściówki, takie tikety na tą loterię. No i co godzinę jest po prostu losowani są zwycięzcy takiego losowania. No i tutaj masz pulę nagród, jaka jest rozlosowywana pomiędzy tych użytkowników. To znaczy oczywiście tam chyba jest ich tylko, nie wiem, pięciu? Pięciu chyba jest takich szczęśliwych zwycięzców. Także no nie wiem, według mnie to nie ma większego sensu, ale jak chcesz się coś takiego pobawić, to jest taka możliwość. Jest też taka loteria, na której obstawiamy, jaki wynik po prostu wypadnie tutaj w tym miejscu. Możesz sobie postawić, no tu ja w tym momencie mam 0 tych tokenów, ale jeżeli będziesz miał ich jakąś ilość, to tutaj ci się pojawią właśnie takie opcje, że to jest 1, 10, czy tam więcej chcesz tych tokenów obstawić. No i tutaj obstawiasz, czy to będzie jakaś liczba w takim przedziale, czy w takim. Tu możesz zwiększyć jeszcze swoją, wtedy jeżeli wygrywasz, no to dostajesz dwukrotną ilość postawionego zakładu. Tutaj jeżeli chcesz sobie zwiększyć ryzyko, no to możesz tutaj to zrobić w ten sposób, że na przykład jeżeli dokładnie tutaj wypadnie taki wynik, no to dostajesz 1000 razy tą ilość, którą postawiłeś.
No ale tu są jakieś małe wtedy szanse na wygraną. No nieważne, jeżeli chcesz się w coś takiego bawić, no to jest coś takiego i możesz też tak jakoś sobie zarabiać. Ja tego nie używam. Bardzo ciekawą zakładką, która jest nowa, powstała 1 marca, w tym momencie jest 14 marca, jak nagrywam ten filmik, także 2 tygodnie temu. Jest zakładka wyzwań. Tutaj te wyzwania są bardzo, bardzo różnego rodzaju. Cała lista jest tutaj w tym miejscu. Są zarówno takie wyzwania, które możesz wykonywać każdego dnia, takie, które wykonujesz każdego miesiąca, czy takie, które robisz po prostu cały czas. Ja jakoś specjalnie w ogóle tych wyzwań nie robię tutaj pod konkretne cele, ale przy okazji jak używam tej strony, jak zbieram sobie te kryptowaluty, no to tutaj udało mi się już zbierać przez te 2 tygodnie 34 takie gwiazdki. Każda gwiazdka to 100 właśnie, 100 tych tokenów CoinPot. Także też ciekawy, ciekawy dodatek, no bo to tak jak widzisz, ja 3400 tych gwiazdek już uzbierałem dokładnie, dosłownie przez przypadek, nie zbierałem jakoś specjalnie, przy okazji one mi się uzbierały, czyli jak widzisz 3400 razy 2,5 w przypadku przeliczenia na bitcoina, to jest 8500 satoshi dostałem właściwie za nic w dodatku. Także też super, super, naprawdę fajna, fajna opcja. No i tutaj na przykład za 100 kliknięć na poszczególnych stronach, które zaraz Ci omówię, dostajesz już te 100 tokenów i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie wyzwania tutaj masz wylistowane. Także jeśli chodzi o stronę, o portfel CoinPot, to chyba z takich ważniejszych funkcji to wszystko. Teraz przejdę do omówienia poszczególnych stron, na których możesz zbierać właśnie te kryptowaluty i jak one działają. Stron jest 7. Pierwsza z nich to Bonus Bitcoin. Na niej możesz zbierać, jak sama nazwa mówi, bitcoiny. I tutaj co 15 minut możesz je sobie klikać i zbierać bitcoiny. Tutaj ważną rzeczą jest, jeżeli... Aha, bo ja już w tym momencie jestem zalogowany na tą stronę, ale jeżeli będziesz używał jej pierwszy raz, to będziesz musiał podać swój e-mail, który podawałeś przy rejestracji właśnie na CoinPot. Także to jest bardzo ważne. Nie używasz jakiegoś innego nowego e-maila i hasła, tylko to samo hasło i e-mail, które użyłeś na CoinPot, wpisujesz tutaj przy logowaniu na wszystkie te strony. Tych stron jest 7, jak już Ci powiedziałem. Tutaj masz wszystkie one są, zaraz ja pokażę Ci je wszystkie. No i jeżeli już zalogujesz się do tej strony, to warto sobie według mnie przejść tutaj do zakładki Change Your Claims i tutaj zaznaczyć, żeby zawsze zbierać i otrzymywać kwotę średnią tych satoshi, ponieważ kwota średnia w tym momencie to jest 18 satoshi, a według mnie jest to bardziej opłacalne, ponieważ ja próbowałem też robić sobie to na losowej kwocie, ale wtedy zazwyczaj jest to mniej niż to 18 satoshi. Także bardziej chyba według mnie opłaca się 18, znaczy tą średnią kwotę zbierać.
W ogóle jak działają te strony? Bo tu jest masa jakichś reklam, wyświetla się podczas używania tej strony i one właśnie dokładnie działają na tym, że ty wyświetlasz te reklamy. Także może cię to denerwować, ponieważ czasami tutaj gdzieś klikniesz przez przypadek sobie na coś, czy nawet nie przez przypadek klikniesz, wyświetli ci się jakieś nowe okno. No może cię to denerwować, ale no w ten sposób to działa, że użytkownicy płacą za te reklamy, a ty dostajesz wynagrodzenie za to, że używasz tych stron i siłą rzeczy wyświetlasz tych reklam. Także na tym to polega. Ok, żeby zebrać właśnie sobie kryptowalutki, musisz zaznaczyć tutaj te, no jakoś mi się akurat dużo wyświetliło. Musisz sobie pozaznaczać te okienka. Zazwyczaj jest to jeden raz, ale w tym momencie mi się jakoś wyświetliło więcej. Zaznaczasz sobie, że nie jesteś robotem. No i jeśli już to zaznaczyłeś, to po prostu klikasz sobie Claim Now i masz informację, że 18 satoshi zostało dodane do Twojego portfela na CoinPot. Tutaj sobie możesz to sprawdzić, tu od razu wyświetla się informacja, że masz dodane do Twojego konta. No i na dole masz tutaj napisane, że dostałeś 18 satoshi właśnie ze strony Bonus Bitcoin i tak jak Ci mówiłem, dodatkowo dostajesz 3... Chwila. Ok, nie wiem, ale bardzo możliwe, że akurat z tej strony to nie działa. Zaraz przejdziemy do następnej strony, zaraz Ci o to mówię. Chodzi mi o te trzy darmowe tokeny, które otrzymujesz. Dobra, tutaj co 15 minut możesz sobie klikać. Dodatkowo jest 5% dziennego bonusu, czyli jak sobie klikasz w miarę na bieżąco, no to dostajesz jakiś bonus dzienny, który no u mnie w tym momencie to wynosi 30 satoshi, dostajesz za darmo dodatkowo. Druga strona to jest Bit Fun. Tutaj możesz zbierać satoshi co 15 minut i odbywa się to w bardzo podobny sposób. Zaznaczasz po prostu, że nie jesteś robotem. No i później przycisk Claim. Dobra, no i masz dodane i zaraz teraz sprawdzimy od razu, czy coś tu się po prostu nie przywiesiło, bo szczerze mówiąc nawet nie zwracałem na to uwagi, czy to ze wszystkich stron. Nie wiem, o co chodzi, szczerze mówiąc, ale coś tutaj się musiało... A nie, po prostu dostaję te tokeny, bo widzisz, miałem wcześniej 0, a w tym momencie mam 6 tych tokenów, także nie wiem, po prostu tutaj musiało się coś zawiesić i nie pokazuje się ta informacja. Ale dostajesz, także za każde takie kliknięcie dostajesz 3 te tokeny, tak? Ja kliknąłem sobie dwa razy, miałem 0, kliknąłem sobie na bonus Bitcoin i na Bit Fun. No i w tym momencie na portfelu zostały mi dodane 6 tych tokenów, także za te kliknięcia. Także to już jest bardzo, bardzo fajny dodatek, a dodatkowo jeszcze z tych wyzwań dostajesz też tokeny. Także bardzo, bardzo fajna sprawa. Ok, to mamy te dwie strony. Tutaj jeszcze dodatkowo masz jakieś inne oferty, jakieś możesz sobie Możesz sobie jakieś ankiety wypełniać, czy inne tego typu rzeczy. Ja szczerze mówiąc tego nie korzystam w ogóle. Ale jakbyś chciał, to możesz sobie też to klikać. Dobra, kolejne 5 stron są to strony sprzedażowskie Moon, Moon Bitcoin, Moon Litecoin, MoonDogeCoin, Moon Dash i Moon Bitcoin, Bitcoin Cash. No i tutaj na wszystkich tych stronach dokładnie tak samo odbywa się zbieranie tych kryptowalut, tylko po prostu na poszczególnych stronach zbierasz inne kryptowaluty. Tutaj zwracam Ci uwagę, żebyś sobie według mnie lepiej odznaczył tą opcję Run, o tak jak widzisz, jakieś reklamy mi się tu wyświetlają, Run Mining Bonus, ponieważ tutaj on włącza jakiś mining bonus, który no, po prostu używa Twojego komputera do kopania kryptowaluty. Także to jest według mnie bez sensu, bo tylko obciążysz sobie swój komputer, a jakiś bonus znikomy za to dostaniesz, także koniecznie sobie według mnie tutaj to odznacz, żebyś nie miał tej opcji zaznaczonej. No i po prostu w ten sam sposób potwierdzasz, że nie jesteś robotem. No i potwierdzasz zebranie. I w tym momencie dodaje się na Twoim koncie 11 satoshi. Mimo że było wcześniej 8, dodało Ci się 11, ponieważ właśnie na stronach z przedrostkiem Moon otrzymujesz dodatkowe bonusy. Początkowa kwota była to 8, która Ci się uzbierała. Dodatkowo masz Daily Loyalty Bonus, który w tym momencie u mnie wynosi 14%, ponieważ 14 dni ciągle dzień po dniu klikałem właśnie tutaj, zbierałem tego bitcoina. Także on działa tak, że jeżeli zarejestrujesz się powiedzmy dzisiaj, no to jutro będziesz, jak będziesz klikał dzisiaj i jutro ciągle, nieprzerwanie, to będziesz miał 1% tego bonusu. Jeżeli będziesz klikał przez 10 dni, no to będziesz miał 10 dni. Tylko pamiętaj, że musisz to robić dzień po dniu nieprzerwanie. Nawet choćby jeden raz, ale musisz to zrobić każdego dnia. Także po 100 dniach będziesz otrzymywał drugie tyle właściwie tej kryptowaluty, ile ci się uzbiera, tak? Czyli nie dostałbym 8, tylko 16 po 100 dniach. Także też bardzo, bardzo fajny, fajny bonus. Bonus od poleconych. Tutaj ten offer bonus to nawet szczerze mówiąc nie patrzyłem, on jest tylko też przy Bitcoinie, tak samo jak mining bonus, którego nie używam. No i ten tajemniczy bonus, czyli taki losowy bonus, który otrzymujesz przy każdym kliknięciu. Jak widzisz, to jest 28% w tym momencie. A no już teraz mi to zniknęło. No ale one mogą być od przedziału od 1 do 99 i naprawdę często zdarzają się takie powyżej 50%. Dobra, pokażę Ci jeszcze dla Bitcoin Casha, jak to wygląda. No widzisz, tutaj już troszkę tych reklam się więcej wyświetla.
Ale wygląda to dokładnie, dokładnie w ten sam sposób. Potwierdzasz i zbierasz i otrzymujesz bonus. Widzisz, tu jest 11, bo troszeczkę później zacząłem zbierać Bitcoin Casha i 33 ten tajemniczy bonus. Czyli miałeś dostać 210, uzbierało Ci się, a dostajesz 302. Także bardzo, bardzo fajna opcja. No i okej, jeśli chodzi o te strony, to jest chyba wszystko. Ja je wszystkie linki tutaj zostawię, tak jak Ci powiedziałem w opisie. Dobra, co jeszcze ważną rzeczą jest, to pewnie wypłaty Cię interesują. Jeśli chodzi o Bitcoina, bo ja akurat zbieram sobie Bitcoina w tym momencie, no to minimalna kwota to jest 0,001 Bitcoina, czyli 10 tysięcy satoshi. Mi się to udało na początku zbierać chyba w niecałe 3 dni. W 2 dni myślę, że spokojnie jesteś to w stanie zrobić. No oczywiście zależy ile masz czasu i chcesz na to czasu poświęcić, ale jest to jak najbardziej do zrobienia, a myślę, że nawet i szybciej. W tym momencie nie ma żadnej opłaty za wypłatę, ale może to ulec zmianie w zależności od kursu, jaki będzie miał Bitcoin. W tym momencie kurs Bitcoina to 3909 dolarów. No i jeżeli będzie się zmieniał, no to może tutaj się pojawić jakaś wypłata, ale w tym momencie jej nie ma. Wypłaty dochodzą na Twój portfel w ciągu 48 godzin, ale ja robiłem w tym dwie wypłaty i były w ciągu niecałych chyba 24 godzin. Zaraz Ci pokażę jeszcze screena. No i tutaj w tym miejscu wklejasz po prostu adres swojego portfela, to koniecznie sobie pamiętaj sprawdź, czy dobrze go wkleiłeś. Ponieważ żeby Ci po prostu dobrze doszły pieniądze, no to musisz dobrze wkleić adres, skopiować. Wklejasz sobie, wpisujesz sobie ilość tych bitcoinów, hasło, potwierdzasz tutaj, że jesteś człowiekiem, no i na maila przychodzi link z potwierdzeniem, czy chcesz na pewno zlecić tą wypłatę. No i to właściwie wszystko. Dobra, tu masz jeszcze screena, że nie kłamię, że rzeczywiście tutaj wypłacają te pieniądze. Pierwsza wypłata robiona była 4 marca, 12 602 satoshi. No i 5 marca tutaj masz na moim portfelu Exodus 1 dokładnie ta sama kwota. Kolejna wypłata 11 marca, 28 543 satoshi i dokładnie to samo 12 marca na drugi dzień otrzymałem ją na swój portfel. Także naprawdę, naprawdę to działa. Jeśli chcesz, to naprawdę możesz sobie tutaj zbierać te kryptowaluty. Ja na przykład dużo czasu spędzam właśnie na komputerze. Odpalam sobie po prostu osobną przeglądarkę, otwieram te wszystkie karty z tymi stronami, no i co 15 minut sobie klikam. A co jeszcze ważne, to na stronie Bitcoin Bonus jest to co 15 minut, a na pozostałych stronach możesz już co 5 minut zbierać sobie te kryptowaluty. Oczywiście nie wygląda to tak, że na stronie Bitcoin Bonus jest to tak, że Co 15 minut masz 18 satoshi i tyle. Natomiast na innych stronach nie jest tak, że 5 minut mija i masz na przykład 4 satoshi, tylko ta kwota będzie jakoś stopniowo tutaj rosnąć, tak? Czyli jeżeli przez noc sobie nie klikasz, bo śpisz po prostu, no to ta kwota ci się będzie jakoś zbierać cały czas. Z tym, że po prostu im dłuższy jest okres czasu, w którym nie klikasz, to ta kwota będzie wolniej rosnąć, tak? Czyli w ciągu 5 minut na przykład urosło do 4 satoshi, ale w ciągu na przykład pół godziny to będzie tylko na przykład 10 satoshi już, no nie? Czyli ona nie rośnie proporcjonalnie cały czas tak samo, tylko im rzadziej klikasz, tym ona wolniej rośnie. No i na tych stronach wygląda to dokładnie tak samo. Także to jeśli chodzi o jeszcze tą informację. Dobra, o wypłatach już powiedziałem. No i jeszcze jeżeli byś chciał, to tutaj zapraszam Cię na moją stronę do zakładki kryptowaluty i zbieraj kryptowaluty, czyli kraniki kryptowalut. Tutaj mam dokładnie to samo, co mówiłem, jest opisane. Jeżeli wolisz sobie poczytać, to możesz sobie tutaj też zajrzeć, na spokojnie to sobie przejrzeć. No i chyba właściwie to wszystko z tych ważniejszych informacji. Aha, i jeszcze co, nie wiem, czy mówiłem, czy nie, ale jeżeli używasz tych stron, to ważne jest to, żeby nie mieć włączonego adblocka, ponieważ no, one zarabiają na reklamach, także adblock by je blokował i wyświetli Ci się po prostu błąd, jeżeli będziesz miał włączonego adblocka. Także ważne jest to, żeby go nie mieć. Także przeglądarka Brave, o której również możesz się dowiedzieć w moim innym filmie, którą bardzo polecam. Akurat w tym przypadku może nie jest idealnym rozwiązaniem, ale do wszystkich innych i codziennego użytkowania przeglądarka Brave jak najbardziej tak. Dobra, no to właściwie tyle. Także dzięki wielkie za obejrzenie. Mam nadzieję, że w jakiś sposób ten film Ci pomógł. Także jeżeli tak jest, to zachęcam do zostawienia subskrypcji i dania łapki w górę. Jeżeli masz jakieś pytania, to chętnie odpowiem na nie. Napisz komentarz i chętnie na niego odpowiem. Także dzięki wielkie za obejrzenie i do następnego razu. Cześć!